Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Idziemy. Ciekawe, czy dzisiaj coś nazbieramy, ale idziemy w inne miejsce teraz. Dzisiaj jest niedziela, to pójdziemy sobie w inne miejsce poszukać. Takimi boczkami gdzieś. <laughs> Może coś znajdziemy, może nie. Trudno powiedzieć. Mam wiadereczko dzisiaj. No i sprawdzimy, czy coś znajdziemy, czy nie. Powiem, już było troszkę grzybiarzy, także ciężko będzie o grzyba, ale to nic. Także witam Was i zapraszam na film. Zobaczymy, może coś, może coś znajdziemy, może nie, trudno. <laughs> Jak nie znajdziemy, to nie. Ale chciałbym coś znaleźć. Poszukamy i zobaczymy. No i takim obrzeżem na razie pójdziemy sobie i zobaczymy, czy coś tu nie ma w tych trawach. Powiem Wam, chodzę po trawach i tu w trawach na razie nic nie ma. <laughs> No trudno, nie ma to nie ma. Idziemy dalej i zobaczymy. Witam Was jeszcze raz i pozdrawiam. No i co, no zobaczymy, no. Czas pokaże. Pochodzimy w kilka miejsc, może coś na coś, coś się uda zebrać. Tu nie wchodzimy. Tam bym... Tam jest za gęsto, nie. Dzisiaj mi się nie chce tam iść. Powiem Wam, w trawach nic nie było. Teraz idziemy na inne miejsca. I powiem Wam tak, chodzę pod drzewkiem, pod drzewkiem. Sprawdzić, patrzcie. Widzicie to? Dwa maluchy tu rosną. Ale niech sobie rosną, bo strasznie małe są. Ale ładnie wyglądają, co? Dwa małe. Ładne. Dobra, niech sobie rosną. Są za małe. Poczekamy, aż podrosną. Ale, ale. Ale widzę, że już też chodzone było. Ale to nic. Idziemy dalej. Powiem Wam. Dobrze, że słońca nie ma. No jest tu coś. Zobaczcie. Dwa takie maluchy. Ale nie bierzemy takich maluchów. O, tu patrzcie, trzeci. Taki zakrzywiony. Nie, wiecie co? Ja je zostawiam. Tych nie biorę, bo są za małe. Ale widzę, że już na tym miejscu zaczynają wychodzić. Muszą być troszkę większe, żeby były do... O! O! E. Ale ten już taki jest. Wiecie co? Patrzcie, poobgryzany i... Dobra. Ech. Taki maluszek. Trudno. Jakiś taki dziwny był i...
Trzeba było go zerwać. <laughs> Już trochę poobgryzany, ale tu też zaczynają maluchy wyrastać. Także ja się bardzo cieszę. Nie ma dużych, tak jak ostatnio, takie wielkie, a tu są takie malutkie. <laughs> Dopiero zaczynają wychodzić. No poszukamy, może coś większego się znajdzie. Zobaczymy. Wiaterek jest fajny. <laughs> Miły i przyjemny. Gdzieś tu widziałem. A tu. Coś tu widziałem. No. A już taki trochę większy, ale już obgryziony. Zobaczcie to. No musimy go wziąć, no bo jak zostawisz, no to potem co będzie. No patrzcie, już tu już nie ma pół grzyba. <laughs> Straszny. Ale trudno, bierzemy. Wiecie co? Tu jest jeszcze jeden. Taki maluch. Tu pod liśćmi by trzeba było poszukać, ale to nie ma sensu. Jak one wyjdą, to będą większe przynajmniej. Patrzcie, jakie maluchy rosną. Fajne. <laughs> Ciut większe, ciut większe, żeby były. Tu trzeba powolutku chodzić, żeby cokolwiek zauważyć. A rest stój. Ty mi tu podeptasz grzyby. <laughs> I nic z tego nie będzie. Tu pochodzimy troszkę i po prostu poszukamy sobie. Chyba tu widzę coś. Chyba coś tu widzę. Patrzcie. O. Ten jest piękniusi już. Już fajny taki. O. No, ten już jest fajny. Ale piękny. A tu też chyba będzie. Nie. Wydawało mi się. Teraz powolutku. Powolutku, spokojnie. No i tak <laughs> na schylono. O, patrzcie. I jakie maluchy ładne. E, trzeba wziąć, no bo po, patrzcie, zobaczcie, dłużej nie urośnie. Mówiłem wam, patrzcie, co jest dużego. Z takiego większego. Nic z niego nie zostanie, patrzcie. O, tyle z korzenia jest. Ale przynajmniej te są tutaj. No, ten też maluch i patrzcie. Tu to już jest zjedzone znowu. Ja nie wiem. Jak nie ślimaki, to to chrząszcze. A to? Patrzcie, tu też taki a, maluszek zakopany. Biały jeszcze, dobra. Niech sobie rośnie. Zostawiamy. Powolutku musimy się odwracać, bo żeby czegoś nie nadepnąć. Dobra, pochodzimy jeszcze i zobaczymy. Powiem wam, że chyba mam trochę większego. Zobaczcie, ale piękny.
No ale oczywiście musi być trochę. I tu ślim, ślimior, patrzcie. Taki, taki ślimior. Patrzcie, jak go wyżarł. Dobrze, jakoś urósł. Dał radę. Ja nie wiem, skąd te ślimaki się biorą. Ale jest ładny. Dzisiaj takie maluchy zbieramy. <laughs> Maluchy, maluchy. Szukamy maluchów. Hmm. Ciężko coś tu dopatrzyć, takie maluchy. Tu, o, oczywiście patrzcie, był taki ładny. Zobaczcie, co zostało z niego. Nic. Ino śluz ze ślimaka. Hmm. Szkoda. To jeszcze żuczkom bym dał, ale ślimakom... Kurde. Nienawidzę tych ślimaków. Naprawdę. Powiem wam, widzę, ale nie wiem, w jakim stanie <laughs> będzie. Patrzcie. Zobaczcie, ta dziura tu u góry. Ale ładny. Trudno. Jest dziura, to jest. Zobaczymy, co tu jest. Patyk weźmiemy. Może tu żuczek jest. Jest czy nie ma? Jesteś tam? Dobra, wyłączę i on tam chyba jest w środku, muszę go wydłubać. <laughs> Powiem wam, że mam piękniusiego. <laughs> Tu co jest? Jest tu coś? Nie. Dobra. W każdym razie, o, ten jest ładny. Ten jest ładny. Zobacz, jaki piękny. Ale cudo. To trzeba się porozglądać teraz tutaj. Czy nie ma czegoś jeszcze. Ale jest cudo. Naprawdę. Piękny. Mm, ten zapach. O, tu jeszcze mam coś. Ares, zostań. Ale jest ładny. Byczek. <laughs> Ten już większy dzisiaj. Dzisiaj pierwszy taki większy. Do koszyczka. A tu, o Jezus, ale patrzcie, jak pofatygowane już są. Spróbujemy go wyciągnąć. Ach, kurde, dobra. Patrzcie. Widzicie to? No ale tego też spróbujemy wyciągnąć.
O. Dobra. Żuczek. Taki. Ładny. Ale tu chyba jeszcze jest jeden. Jasne, że jest. <laughs> Dzisiaj takie maluchy. Zbieramy maluchy. Te duże wszystkie wyzbierane. <laughs> Chociaż jeden się trafił, widzieliście. No. Ładny. No ale ten dzisiaj największy taki. Ładny. Podoba mi się. No to jeszcze tutaj pochodzimy i posprawdzamy, czy czegoś tu nie ma. Pod tą góreczką tu. Ares, myślę, że ty na grzybach nie leżysz, co? Zaraz sprawdzimy. <laughs> Nie leży. Dobra. Idziemy jeszcze tutaj posznupiemy. Już słonko zaczyna wychodzić. Będzie gorąco. Będzie. Wiecie co? Chyba widzę takie piękności. Ale zostań. Zobaczcie tu. Zostań, Ares. Ale piękny. I zobaczcie tu. Też taki piękny. A zdjęcie mu zrobię. Muszę mu zrobić zdjęcie. Temu brązowemu. Dobra. No to co? Zbieramy. Jo. O, ale fajny potęga. Ale piękny. Patrzcie, zdrowy. Słyszycie ten klank? Zdrowiusieńki. Do koszyczka. No, to te są ładne. A ten? Piękniusi. O, wychodź. Patrzcie. Młody, zdrowy. Coś fajnego. Ale piękny. <laughs> Jeden piękniejszy od drugiego. <laughs> Mm, co, jaki zapach. Coś cudownego. Byłem z Irkiem, pamiętacie? Jak byłem z Irkiem, no to żeśmy zbierali, no wiadomo, do jednego kosza, ale muszę wam powiedzieć, ja miałem i zapomniałem nagrać. Miałem wiaderko pełne śmieci. No i zapomniałem za, za, zagra, yy, nagrać, ale trudno, już wiecie. <laughs> Ja miałem wiaderko śmieci, a on miał grzyby. Tu poszukamy jeszcze. Zobaczymy, może coś się uda jeszcze tutaj chwycić. A ja już mówię, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Chodzę, nie ma, nie ma, nie ma. A tu jest jeden. Takie piękności rośnie. O, super. Ale piękny. Zobaczcie. Najważniejsze, wiecie to, <laughs> że nie jest zjedzony, ale przez rzuc, ani przez żuczki, ani przez ślimaki.
No, takie są piękności. No to tu jeszcze troszkę pochodzimy. Jakby był jeszcze jeden jakiś. Hmm. Chociaż teraz to wiesz, wiecie, samotniki też rosną. Dobra, idziemy dalej. Ale piękny. Zdrowiutki, czyściusieńki. Mm. Zapach ma niemiłosierny. Powiem wam, teraz nie mam, ale <laughs> wiecie co? Musimy to wykopać. Co to tu jest? Patrzcie. Wezmę to do kieszeni, co? O! Patrzcie. Jaka dziura. Hmm. Muszę to patykiem wygrzebać. Wsadzę do kieszeni. No bo ta butelka nie może tutaj leżeć. Jakaś P R L-owska. Hmm. Dobra, tak czysto. Wszystko wyzbierane, a tu jeszcze taka butla, patrzcie, ale pod ziemią. <laughs> No dobra, bierzemy ją. Powiem wam, chodzę, chodzę, chodzę. Mówię, a dobra, już idziemy w kierunku samochodu. Już starczy. Maluchów, średniaków mam już wystarczająco. Się napatrzyłem. Już mam fajnie, ale wiecie co, muszę, muszę wam to pokazać. No bo nie wiem, czy to będzie zdrowe, czy nie, ale no muszę wam to pokazać. Zobaczcie na to. He, on chyba będzie zdrowy. Jaki, ale potęga. Patrzcie. I to samotnik. Bo nic nie widzę tutaj wokoło. Piękny. Piękny. Ale wiecie, jak jest jeden, to może być drugi. Dlatego powolutku, wiecie co, biorę go w całości. Zrobię to w domu, te grzyby. Jest za ciepło już. Idziemy tu poszukać jeszcze, czy czegoś tu nie ma. O, tu coś jest. Cóż to jest? O, jest. Prafusek. Patrzcie. Tu jest jeszcze jeden młody. Obok. To niech sobie rośnie. Ale ten już jest uszkodzony oczywiście. No bo jakby nie patrzeć. Ach. Dobra. Ja się tu jeszcze porozglądam. Ale ten jest piękny, co ten duży. <laughs> Nie wiem, czy będzie robaczywy, czy nie, ale no nieważne. Ale oko nacieszę jeszcze po drodze.
To co? Na koniec jeszcze mamy... Nie Aresa. <laughs> Jeszcze mamy prawdziwka na koniec. Takiego malucha. Widzicie? Też już ma główkę tu trochę zjedzoną, ale, ale jest fajny. To sobie chodzę. I jeszcze sprawdzam tutaj gdzieś. No, ładny. Będzie zdrowy. No, skała jak nic. Piękny. No i warto sobie chodzić powolutku i sprawdzać po prostu, czy coś nie rośnie. Czy, tym bardziej w takich liściach to, to szybko jak przejdziesz, to nie zauważysz ani jednego, chyba że taki wielki, a może jeszcze go nadepniesz. E, dobra, idziemy jeszcze poszukamy, ale już w kierunku autka idziemy. Ja już mam dość, a Aresek też, a już słonko świeci, to nie ma sensu. Dobrze, ładnie pachnie. <laughs> Jeszcze poszukamy troszeczkę. Powiem wam, jeszcze zbieram, tylko że dużo jest takich uszkodzonych, co nie, nawet nie nagrywam. Ale ten jest ładny. To ten wam mogę pokazać. Chodź tu, Ares. No też ma już, widzicie, trochę objedzony jest, ale jest ok. I widzę jeszcze jednego. Gdzie on to był? A tutaj. Widzicie, jakie objedzone są. O. Ale ładny. Hmm. Piękny. Ale co ty robisz, czepaku? <laughs> Mrówki chyba po nim chodzą. No to co? Będziemy się żegnać już. Już idziemy, mamy niedaleko autko. Idziemy do autka. Jeszcze tutaj posznupiemy troszkę. Zobaczymy, czy tu czegoś nie ma. A to co to było? Było. Dobrze powiedziałem, było. Patrzcie. Widzicie to? Żuczek co zrobił z prawuskiem. <laughs> O. A tu ślimak jeszcze. O Boże, naprawdę? No nic. Wyciągniemy te ślimaka z nóżki, się da coś zrobić jeszcze. O Boże. Będziemy się żegnać. Pochodzę tutaj po tych rowach. <laughs> Ale to dwie minutki sprawdzę tylko.
To trzymajcie się. Też Wam życzę dużych zbiorów <laughs> prawdziwkowych i nie tylko. A dzisiaj znowu takie średniaki i mniejsze i średniaki. Dużo zostawiłem malutkich, bo to nie ma sensu brać. No, a jutro nie wiem, gdzie pójdziemy. Może gdzieś się przejdziemy, na pewno gdzieś pójdziemy do lasu <laughs> zobaczyć. Ale jest fajnie, przyjemnie. Zdrówka, uśmiechu Wam życzę. No i spokojnych, fajnych, udanych zbiorów. Do następnego, papa. Pa. Kimok, wyłaź mi z mojego grzyba. <laughs> Zostawił mi tylko nogę. Ale trudno, podzieliliśmy się. Oni pół, ja pół. <laughs> Tylko ja bym chciał tą górną część, a nie tą dolną. Dobra. Do następnego, papa.